I witam po raz ostatni. Zapowiedź kolejki numer 6. Eintracht Frankfurt, Bayern Monachium. Najpierw Hoffenheim, Köln. Stawiam na Hoffenheim. Bayer Leverkusen, Union stawiam na Bayer Leverkusen. Dortmund, Lipsk stawiam na Dortmund. Augsburg, Wolfsburg stawiam na Augsburg. Brema, St. Pauli stawiam na Bremę. Frankfurt, Bayern stawiam na Bayern. Stuttgart, Heidenheim stawiam na Stuttgart. Hamburg, Mainz stawiam na Hamburg. I ostatni mecz Borussia Mönchengladbach, Mainz stawiam na Borussia Mönchengladbach. I później jest przerwa na mecze kadry. Po meczach reprezentacyjnych 17 gra Union Berlin z Gladbach, Köln, Augsburg, Mainz, Leverkusen, Heidenheim, Brema, Lipsk, Hamburg, Wolfsburg, Stuttgart, Bayern Monachium, Borussia Dortmund 18 października w sobotę o 18:30 na Allianz Arena Der Klassiker i w niedzielę Freiburg, Eintracht Frankfurt i St. Pauli, TSG Hoffenheim. Mecz z Frankfurtem na wyjeździe w tamtym sezonie 3-3, gdzie jeszcze grał Omar Marmoush. Omar Marmoush dał remis. Mecz był bardzo zacięty. Dużo, dużo goli padło. Otworzył wynik Olise. Później tam jeszcze chyba też Harry Kane strzelił. Mecz był bardzo, bardzo, bardzo zacięty. W tym meczu strzelali gole Kim Min-jae, Marmoush, Ekitike, Upamecano, Olise i Marmoush. Odebrał Bayernowi zwycięstwo. Teraz Frankfurt ma już inną kadrę, innych ludzi i przede wszystkim innych zawodników i trenera Dino Toppmöller. Ekitike został już sprzedany do Liverpoolu przed sezonem. Mają już innych zawodników, kupili Burkharda z Mainz, innych tam zawodników. Ale tak jak mówiłem, teraz jedziemy tam z nowymi siłami, z Diazem, z Jacksonem i mam nadzieję, że ich teraz tam rozkruszymy. Mam nadzieję, że tak będzie, bo nie zawsze tam się łatwo gra na tym Frankfurcie na wyjeździe. Oni mają swoich kibiców, oni nas nienawidzą, a my nienawidzimy ich. To jest prawda, nie? I mam nadzieję, że w tym sezonie tam wygramy. Czy tak będzie, to się po prostu przekonamy. Mia San Mia, Eintracht Frankfurt, Bayern Monachium, 4 października, godzina. Zaraz wam powiem, która godzina. To chyba godzina jest 15:30, tak? Poczekajcie chwilę. W szóstej kolejce. Nie, przepraszam, pomyliłem się. 18:30, 4 października.
4 października, sobota, tak. Czyli dokładnie za tydzień, za dwa, za 3 tygodnie właśnie tam gramy wyjazd. Moi drodzy, subskrybować dwa kanały, oceniać, lajkować, dawać dzwoneczek, żebyście byli do góry. Trzymajcie się, do usłyszenia. Kolejne wideo podsumowujące mecz Chelsea z Hoffenheimem będą, kiedy będę miał czas, ale może z Chelsea wam nagram ten czwartek. Zobaczymy, jak będę stał z czasem, co będę robił. Jeszcze mam czwartek wolny. Także, moi drodzy, jeszcze raz subskrybować dwa kanały, oceniać, lajkować, dzwoneczek do góry, byście byli na bieżąco o tym, co dodaję, łapka też. I pozdrowionka. Do usłyszenia jutro. Pagma z Chelsea, 17 września, Allianz Arena, Fred Manning o 21.